Was? Achso, ja, okay.
Dawaj, einmal war, ich habe angemacht. Witajcie kochani serdecznie. Jesteśmy u Perysa na bazie. Mamy dwa zwierzątka do oczyszczenia. Są dwa pieski. Bardzo się cieszymy i dziękujemy opiekunce zwierząt, że przyzwala do oczyszczenia z chipów energetycznych, które zadają ludzie zwierzętom. Potem te dusze przenoszą z sobą z wcielenia na wcielenie i cierpią. I teraz będziemy zapraszali. To jest tak, suczka, piesek suczka, to jest Abi, hasło murzynka i następnie jest piesek Siemek, hasło łapacz. Zapraszamy pierwszego, sala huczy, cała baza, sala, baza huczy. Wszyscy przyjaciele duchowe są tutaj i przyglądają się, jak ich braci traktowano tutaj na ziemi i są oczyszczani. Dobrze. Simone.
Okay.
Perys.
Peris hat die Hand gehoben, damit es Ruhe wird.
Perys podnosi rękę, prosi o ciszę, cisza zapanowała i teraz Simone przekazuje wizerunek pieska. To jest Abi, ABI.
A, B, I. Okay, der Ekran, der ist grün.
Zielony ekran się ukazał.
Das heißt bis zu 3.
Ukazała się na stole tam kryształowym suczka i oznacza, że ekran zielony, że ma do 3 chipów energetycznych to ciało.
Okay, der Kristalltisch, der hat sich halt eingestellt schon.
Ja.
Jetzt fangen wir an vom Schnäuzchen her.
I już leży na boku. Skan wyjechał spod stołu i zaczyna od noska przeszukiwać.
Okay, wir sind jetzt schon bei den Zähnen.
Są na ząbkach, dziąsłach,
Jetzt sind wir in der Höhe von den Augen.
na oczkach.
Da stoppt er jetzt.
Zatrzymał się akurat skan.
Und da ist so eine gelbliche Energie.
Żółtawa energia na Augen.
Die ist aber nicht aktiv. Ja, also,
Na oczach jest żółtawa energia, nie jest aktywna, Pery ściąga chusteczką.
okay, jetzt läuft's weiter.
Skan ruszył znowuż.
Jetzt sind wir an den Öhrchen.
Są na uszach.
Jetzt läuft's weiter, den Nacken runter.
Przez kark przejeżdża skan.
Gut, dann sieht man halt die Vorderpfoten. Auf der rechten Vorderpfote, da ist ein grünlicher, auch ein Grünchen.
Na przednich łapkach zatrzymał się skan. Na przedniej prawej łapce, na tej dolnej części zielonkawa energia.
Der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywna, Perys ściąga chusteczką.
Gut, jetzt sieht man halt die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne są przeszukiwane.
Auf dem Herzen ist noch so ein roter kleiner Chip.
Mała czerwona energia na sercu.
Der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywna, Perys ściąga chusteczką.
Gut, jetzt läuft's halt weiter.
I skan ruszył dalej.
Ja, Lunge, Leber, Magen, ist alles okay.
Na wszystkich organach więcej nie ma nic, na jelitach, na nerkach nie ma nic.
Gedärme, Nieren, alles gut.
Przeszukuje, przyjeżdża, nie ma nic na organach wewnętrznych więcej.
Ja, Geschlechtsorgane ist auch alles okay.
Układ rozrodczy nie ma nic.
Gut, <clears throat> jetzt sieht man halt die Hinterläufe.
Na łapkach też już nie ma nic.
Da ist auch nichts. Jetzt sieht man das Schweif, also Schwanz.
Na ogonek nie ma nic.
Da ist auch nichts. Okay, das Scan fährt jetzt wieder rein.
Skan wjechał pod stół.
Das Hundchen sitzt noch da und tänzelt.
Usiadł sobie piesek na stole i cieszy się.
Peris gibt ihm Zeichen nach unten.
Perys pokazuje ręką, że ma zeskoczyć ze stołu i prowadzi pieska do kryształu, tam gdzie naładuje się specjalną energią to ciało.
Jetzt laufen wir gemeinsam zum Kristall. Jetzt legt er sich vor den Kristall hin.
Położył się przed kryształem
Und jetzt ist das halt eine ganze Palette Rottöne, wo jetzt in ihn reinfließen.
i wszystkie odcienia czerwieni wypłynęła energia, która ogarnęła pieska i przesiąga jego ciało.
Okay, jetzt kommt Tommy langsam auf uns zu.
I Tommy już wychodzi za zakrętu, jak to się mówi, i usiadł sobie, czeka, aż się energia zakończy i w tym momencie energia się cofnęła do kryształu.
Jetzt hört's auf mit der Energie. Ja, jetzt läuft das Hundchen auf Peris zu,
I piesek wstał, podleciał do Perysa, zrobił takiego człowieczka, oparł się łapkami na jego piersi i oblizuje jemu twarz.
stellt sich auf die Hinterpfötchen, ja, <laughs> und schleckt Peris als Gesicht ab. <laughs> Ja. Tommy kläfft jetzt gerade
Tommy zaszczekał, daje znać, że już czas połączenia się z ciałem fizycznym.
und jetzt gehen sie zusammen Richtung Portal.
I idzie, rozgląda się po bazie. Piesek, cała sala aż huczy z radości, cieszą się dla swojego towarzysza, że został oczyszczony z chipów energetycznych, jest teraz wolną istotką, bez obciążeń i prowadzi do portalu Tommy jego.
Schon weg.
Zniknął w portalu, połączył się z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy dla tego pieska. Zapraszamy następnego. Perys podniósł rękę do góry, prosi o ciszę, zapanował spokój i Simone przekazuje wizerunek.
Peris hebt gerade nochmal die Hand.
To jest Siebek, S I E M
S I E N E K.
E K.
Okay, gut. Das ist ein orangener Ekran.
Pomarańczowy ekran się ukazał, znaczy się, że są chipy energetyczne.
So. Der Kristalltisch hat sich eingestellt.
Ukazał się na stole kryształowym. Już ten, bo zawsze ten stół się ustawia do wielkości zwierzęcia.
Jetzt fängt es wieder am Schnäuzchen an.
I leży też na boku. Skan wyjechał spod stołu i już nosek jest od noska.
Okay, jetzt hält es gerade schon wieder an.
I już się zatrzymał skan.
Und zwar ist eine gelbliche Energie auf dem Zahnfleisch,
Żółtawa energia na dziąsłach. Welche Seite?
auf der linken.
Po lewej stronie.
Und die ist halt am Anschalten.
I już zaczął program działać, mówi Perys.
Das soll halt das Zahnfleisch schädigen.
I ma zadanie ten program do niszczenia dziąseł, stanu zapalnych dziąseł.
Okay, jetzt läuft's weiter.
Wer hat es genommen?
Peris hat's weggenommen, weil es grad,
Perys ściągnął, mówi, że jeszcze nie była groźna, bo na początku zaczęła działania i on ściągnął chusteczką tą energię.
okay, jetzt läuft's weiter.
I skan ruszył dalej.
Jetzt sind wir in der Höhe von den Augen. Es läuft weiter.
Są na oczach, są na główce.
Jetzt hält's am Gehirn an.
Zatrzymał się na mózgu skan.
Auf der rechten Seite am Gehirn ist eine bläuliche Energie.
Niebieska energia po prawej stronie mózgu.
Die ist aber nicht aktiv.
Nie jest aktywna.
Die nimmt auch Peris weg.
Perys ściąga chusteczką.
Jetzt läuft's weiter.
Ruszył skan dalej.
Jetzt sind wir an den Öhrchen.
Na uszach.
Jetzt geht's runter den Nacken.
Przez kark przejeżdża skan.
Dann geht's jetzt zwischen den Vorderpfötchen hinten im Nacken drin, stoppt's halt grad.
Wjechał na między łopatki przednich łap i zatrzymał się skan.
Und da ist eine grüne Energie
Zielona energia jest między łopatkami przednimi.
und die ist am Anschalten auch.
Też już program zaczął działać, mówi Perys.
Und die Energie soll sich halt auf den Knochenbau auswirken.
I ta energia ma działanie niszczenie układu kostnego.
Also, ja. Okay, das nehmen jetzt die Helfer weg.
I jego pomocnicy ściągają to specjalnym odkurzaczem, energia agresywna.
Okay, jetzt sieht man halt auch wieder die inneren Organe.
I ruszył skan dalej. Teraz przegląd jest organów wewnętrznych.
Das Herz ist frei, die Lunge ist frei, die Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic, na płucach nie ma nic, na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt noch eine rote Energie.
Czerwona energia z żołądka.
Die probiert sich auch anzuschalten und die soll halt da die Verdauung halt dann stören.
Też program już zaczął się włączać i niszczy układ pokarmowy. Ta energia.
Die nehmen wir auch die Helfer weg.
Pomocnicy Perysa ściągają odkurzaczem tą energię.
Die Gedärme sind frei.
Skan ruszył dalej. Na jelitach nie ma nic.
Auf der Niere, da liegt nochmal so auf der linken Seite eine weißliche Energie.
Welche? Biaława energia jest na lewej nerce.
Aber die ist nicht aktiv, die nimmt Peris weg.
Pery ściągnął chusteczkę, chusteczką mówi, że nie jest aktywna.
So, jetzt sieht man halt hinten die Hinterläufe.
I dalej ruszył skan, są jest na tylnych łapkach.
Da ist nichts und am Schwanz ist auch nichts.
Nie ma nic. Na ogonku nie ma nic, pościągane.
Das Scan fährt wieder rein in den Kristalltisch.
Skan wjechał pod stół
Ja, das Hundchen ist schon ganz aufgeregt, hüpft schon runter.
i już zeskoczył, ten bardzo jest w emocjach, ten piesek zeskoczył ze stołu
<laughs> Wir gehen gerade zusammen zum Kristall.
i Perys prowadzi do kryształu.
Jetzt gibt Peris Zeichen, dass ich dich da hinlegen soll.
I stoi dalej, ale Perys pokazuje mu, że ma wziąć plac, żeby się położył.
<laughs> Ne?
Położył się teraz.
Die Base ist halt auch wieder komplett laut gerade.
No i zaczął bardzo, bardzo wielka radość wszystkich, całego towarzystwa tam na bazie, że bardzo się cieszą. To są odgłosy niesamowite, to jest jak huk taki.
Die Energie, wo jetzt in ihn reinfließt schon, ist grün und orange.
Energia wypłynęła z kryształu. Zielonkawa, pomarańczowa energia wypłynęła z kryształu, ogarnęła pieska i przesiąka go.
Ja, jetzt ist auch gerade Tommy wieder schon auf dem Weg zu uns.
I Tommy już wyszedł za zakrętu, jak to się mówi, i czeka, aż energia cofnie się z powrotem do kryształu.
Jetzt bedankt, also <laughs> ja, es hat aufgehört, das Hundchen sitzt halt jetzt vor Peris und kläfft halt.
Energia cofnęła się z powrotem i piesek podszedł do Perysa, usiadł przed nim i szczeka do niego, coś mu opowiada.
Ja. Und jetzt sagt Tommy zum Hundchen, wir gehen zum Portal.
I Tommy daje znak, Siemek, czas powrotu do ciała fizycznego, połączenie się.
Ja, und jetzt läuft sie langsam.
I wszyscy się cieszą, idzie, rozgląda się po całej bazie, zadowolony, ma ogon podniesiony do góry i wchodzi do portalu, połączył się z ciałem fizycznym, bardzo się cieszymy. Następny piesek uwolniony z programów i zatrzymane są procesy, które już mu zaczęły dokuczać. Także jeszcze raz ukłon dla opiekuna zwierzęcia. Zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste.